Widzieliśmy miliardera na dożynkach wyboru prezydenta Stanów Zjednoczonych Ameryki, który potrafił co? Skakać na scenie. Jedyną jego umiejętnością były skoki i ruchy rąk, które także wskazywały nawiązanie do pewnych działań faszystowskich. Ja nie chcę oceniać, nie chcę y, tworzyć pewnej równoległości do określonych niebezpiecznych pojęć. Tylko chcę zwrócić uwagę, że ludzie nauki nie powinni mieć żadnego związku przyczynowo-skutkowego z ludźmi biznesu. Nie chcę przez to powiedzieć, że ludzie biznesu nie mogą dotykać prawdziwości poznawczej. Tylko nie można nauki zastępować biznesem i odwrotnie, biznes nie może być nauką. Przedsiębiorczość to jest tworzenie zysku. Prawo to nie jest tworzenie zysku. Prawo nie ma nic wspólnego z kasą, furą i komórą. I jeżeli my dzisiaj oddajemy stanowienie i stosowanie prawa tym wszystkim miliarderom i tym wszystkim, którzy decydują o przepływach finansowych w świecie, a jest tych dżentelmenów osiemdziesięciu paru, to my pozbawiamy człowieka, grupę, wspólnotę suwerenności, niezależności, czyli my nie tworzymy prawa, tylko tworzymy towar na użytek tych, którzy mają władzę. I to jest trzecia myśl, którą chciałbym, byśmy mocno uświadomili sobie, że dzisiaj wykorzystujemy naukę w kategoriach instrumentalizacji na rzecz pseudowartości, artów, artefaktów, mówiąc za Baumanem, śmietnika idei. Śmietnik idei, czyli kasa, fura i komura, stała się ważniejsza od czystych wartości Arystotelesa i Sokratesa i nie wymagamy prawdziwości poznawczej, tylko wymagamy prawdziwość w kategoriach gloryfikacji i akceptacji kapitału, pieniądza, sukcesu, nadrzędności i tego, co tworzy rynek i przepływy finansowe.